Cześć dziewczyny, z tej strony Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli tak jak widać ze sklepu z perukami. Dzisiaj siedem nowych modeli. Pierwsze cztery są od producenta Rokoko i wszystkie mają tak zwaną rozmytą linię czoła, czyli tutaj włosy są tkane na takiej specjalnej siateczce, dzięki czemu wyglądają, jakby wyrastały prosto z głowy. Model Emily wygląda tak. Ten kolor to mój prywatny wybór i ten model to jest mój prywatny wybór, ponieważ miesiąc temu kupiłam sobie dla siebie i noszę ją z wielką przyjemnością. Ale ona oczywiście występuje w wielu innych kolorach. Zobaczcie, jak wygląda. Ma bardzo fajne i plastyczne włosy, czyli jak macie ochotę je uklepać i zrobić tak codziennie i na płasko, to można i wygląda to fajnie, ale jeżeli ma być trochę bardziej elegancko, to można je podnieść szczotką i one właśnie wyglądają tak, jakbyśmy je sobie rano na szczotkach same podniosły. I ta fryzura wygląda, no jak dla mnie, tak bardziej elegancko. Zresztą ocencie same. Zanim przejdę do prezentacji kolejnych modeli, pokażę Wam, jak wyglądają czepki od środka. Czepki z rozmytą linią czoła. Z boku w sumie wyglądają tak samo, są elastyczne. Tutaj mają regulację obwodu głowy na gumce, na rzepie przypinane to jest, a z przodu tutaj mają siateczkę, na której tkane są włosy. I to jest właśnie ten fantastyczny element, który daje nam ten taki no, supernaturalny look. Jeżeli lubicie odrosty, to każdy model, który prezentuję, ma taką odmianę koloru, która ma takie piękne, na przykład jak Emily. Czyli za chwilę prezentuję model GIANNA w takim naturalnym, ciemnym blondzie, ale jeżeli model Wam się spodoba, ale kolor chcecie inny, na przykład taki jasny z odrostami, to też go mamy. GIANNA to w sumie podobna fryzura, ale włosy są troszkę bardziej kręcone. Więc jeżeli czegoś takiego szukacie, co się troszkę bardziej zawija, nie bardzo, troszkę, zresztą to widzicie to same, to GIANNA jest fajna. We współczesnych perukach chodzi o to, żeby włos był bardzo naturalny, żeby wyglądał naturalnie, żeby w dotyku był naturalny i także układał się jak prawdziwe włosy. A prawdziwe włosy są sypkie, trochę nas denerwują, w niektórych miejscach opadają.
I te są identyczne, więc jeżeli macie potrzebę, żeby włosy się jakoś tak, wiecie, trzymały bardzo konkretnie w jakimś miejscu, żeby ta grzywka nie opadała, to trzeba kupić lakier do peruk i po prostu ułożyć fryzurę, a potem ją polakierować. Jeszcze Wam troszkę tą Giannę przeczeszę, żebyście zobaczyły, jak wygląda. Zwróćcie uwagę, że jeżeli macie ochotę włosy rozczesać, to one tutaj się robią tak jak własne, zupełnie rozczesane. Ale można je też tak troszkę palcami ułożyć, wtedy one układają się w bardzo fajne pasma. I mimo, że jest to peruka syntetyczna, bo wszystkie peruki, które Wam pokazuję, to są włosy syntetyczne, to jakość jest fantastyczna. Michelle. Podobna, bardzo podobna fryzura, ale włosy są odrobinę bardziej kręcone. Podobnie jak z naszymi własnymi włosami, dokładnie tak samo jest z perukami. Jak włożymy, to nie wyglądamy jak milion dolarów. Trzeba sobie te włosy chwilkę poukładać, bo to są świetnie wyważone, przystrzyżone fryzury, ale po prostu wymagają takiego ułożenia, żeby do nas naprawdę dobrze pasowały i żebyśmy się w tym dobrze czuły, no bo to jest najważniejsze. No i właśnie te modele dają możliwość na przykład w lecie całkowicie odgarnąć włosy z czoła i tu wygląda to świetnie. A Michelle dzięki temu, że ma takie fajne tutaj niepokorne kosmyki, to dla mnie taka bardzo przyjemna kobieca, a nawet troszkę dziewczęca czpiotka. Zobaczcie. Oczywiście można to przyczesać na gładko, jak chcecie. I polakierować i wyglądać codziennie inaczej. Raz te włosy sobie rozczesać i przygładzić. Następnego dnia tak troszkę wydobyć te loki. No to jest super w dzisiejszych perukach. Bardzo często w komentarzach pod filmami prosicie nas o podawanie ceny w filmie, ale nie możemy tego zrobić, ponieważ tak często zmieniają się ceny, że dzisiaj peruka kosztuje ileś, a przy następnej dostawie cena jest zmieniona. Nie da się już w filmie zmienić tego, co powiem, więc powiem bardzo ogólnie, że taka jakość peruki z rozmytą linią czoła, z takimi turbonaturalnymi włosami, to cena około siedmiuset złotych.
Za moment przymierzę Wam ostatni model z tej serii, czyli serii z rozmytą linią czoła. Nazywa się Hana Life. Wszystkie modele, które Wam mierzyłam, są dedykowane na obwód głowy od pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt siedem centymetrów oczywiście. Natomiast ostatnia peruka z tej serii, czyli z serii z rozmytą linią czoła, jest nieco tańsza, bo w tej chwili kosztuje między czterysta a pięćset złotych. Już Wam ją mierzę. I to jest klasyczny, bardzo fajny model z podniesioną górą i ten model w różnych kolorach wybierają u nas klientki z przedziału wiekowego sześćdziesiąt plus. Możemy oczywiście włosy podnieść do góry, ale możemy też zrobić taką lekką grzywkę. Już Wam te boki jeszcze zaczesuję, żebyście zobaczyły, jak te włosy się układają. Ten model mamy w świetnych kolorach, szczególnie właśnie dla pań w takim wieku sześćdziesiąt plus, albo siedemdziesiąt plus, albo osiemdziesiąt plus, bo on występuje także w przepięknym siwym kolorze. Nazywa się Hana Life. Producentem wszystkich czterech modeli, które Wam przed chwilą pokazywałam, jest firma Rococo. A za moment trzy modele od niemieckiego producenta Gisela Meyer. Wszystkie trzy są oparte na klasycznym czepku, bardzo elastyczny. Tutaj jak zwykle regulacja obwodu głowy na gumce, ale przód jest tradycyjny, czyli nie ma tej siateczki, na której tkane są włosy. Czy to źle? Wcale nie. Po prostu te peruki są do noszenia z lekką grzywką, ale dzięki temu, że nie mają rozmytej linii czoła, są znacząco tańsze. Zacznę od modelu New Anna, bo wydaje mi się, że sam charakter fryzury jest bardziej podobny do Hany Life, którą mam w tej chwili na głowie. Wygląda tak. I jeżeli zawsze nosicie fryzurę z grzywką, to tutaj rozmyta linia włosów nie jest Wam potrzebna. Ta fryzura tak jest uszyta, że włoski zawsze będą delikatnie opadały i nie ma szans, żeby tutaj ktoś zobaczył, w jaki sposób one są doszyte. Ale takie peruki bez rozmytej linii czoła są po prostu tańsze. Piękny kolor, super odrosty i bardzo fajnie podniesiona góra. Nasze klientki z przedziału wieku właśnie sześćdziesiąt pięć plus bardzo lubią tego typu rozwiązania. Tutaj z taką podniesioną górą.
Za moment przymierzę model New Finesse. Wybrałam bardzo fajny kolor, takiego chłodnego blondu, właściwie wpada w platynę, plus bardzo przyjemne odrosty. I wydaje mi się, że ten model jest podobny do pierwszego, który Wam mierzyłam, czyli do Emily. New Finesse. Fajna grzywka, którą można też zobaczyć, mimo że ją zaczesuję na bok, to tutaj zupełnie nie widać, że nie ma rozmytej linii czoła, bo nie ma, ale te włosy są tak fajnie doszyte, że jeżeli odpowiada Wam fryzura z grzywką, to nie ma co na siłę kupować rozmytej linii czoła, bo czasami do nas dzwonicie albo przychodzicie osobiście i mówicie, o musi być, oczywiście musi być rozmyta linia czoła, bo nic innego nikt nie chce oglądać, ale tak naprawdę jak przymierzycie różne modele, to potem decydujecie się na ten, w którym po prostu najlepiej wyglądacie. I ta rozmyta linia czoła czasami nie ma znaczenia i wcale nie jest potrzebna. Już Wam w różny sposób te włosy zaczeszę, żebyście zobaczyły, jak one się układają. Fajnie się podnoszą, podobnie, że można je tutaj troszkę u góry tak podnieść. Można je też, też rozczesać całkiem na płasko i zobaczcie, ta fryzura jest zupełnie inna, jest taka spokojna, codzienna. Ale chwila pracy ze szczotką i staje się elegancka. Może nawet lepiej czesać je z takim szerszym grzebieniem, to on nam stwarza takie szersze kosmyki. Nie rozczesuje nam całkowicie tych włosów. A na koniec najdłuższy model w tym zestawieniu. Nazywa się Sunshine. Zobaczcie, przyjemne kobiece loki. Można je sobie tak troszkę tutaj wydobyć palcami. Fajnie podcięty tył. Ale jeżeli macie ochotę, żeby ta fryzurka była taka spokojna i nie chcecie aż tylu loków, to możecie tutaj sobie coś podpiąć spineczką, trochę uklepać i to też fajnie wygląda. Ale taki radosny wiatr we włosach myślę, że jest bardzo kobiecy. I to na dzisiaj już wszystkie nowości. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego wigello kropka p l. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić, całe zakupy i wtedy płatność jest u kuriera. Zapraszamy także osobiście do nas do Poznania, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej umówić.
Często nas pytacie, co w wypadku, gdy kupicie u nas jakiś model, przymierzycie, a on Wam z jakiegoś dowolnego powodu nie odpowiada. Nic nie szkodzi, macie dwa tygodnie na zwrot, więc ryzyko jest niewielkie. Możecie do nas odesłać i wymienić perukę na inny model albo inny kolor, albo po prostu ją oddać i my wtedy zwrócimy pieniądze. Przypomnę jeszcze, że prezentowane kolory włosów to tylko przykłady. Każda z peruk występuje w wielu innych pięknych kolorach. A jeżeli te kolory Wam nie odpowiadają, albo te modele Wam nie odpowiadają, bo szukacie zupełnie czegoś innego, to też Was zapraszamy, ponieważ mamy u siebie ponad dwieście modeli w różnych kolorach. Do zobaczenia.